Wiecie co? Dzisiaj w najmniejszym państwie świata dostałam komplement za mój outfit. Po angielsku był. Drugie pytanie. Czy wiecie, czego szuka Alessa w świecie? Wiemy to od dawna, że ma Mariana. Mariana w kwiatach. Mariana w kwiatach. Musiałam nagrać ten film, bo ten ser był taki dobry. Po prostu, żeby zapamiętać ten smak. Ten smak. A wcześniej jadłam w Ginger. Ginger, czyli Salut i Sabori. Kilku Marianów jest już namierzonych. Natomiast de- decyzję zostawimy na koniec roku. I teraz się okazuje, że tutaj jest w następnym roku wielki jubileusz. E, detale już wkrótce. A na razie poszukuję schodów hiszpańskich.
Video! Ciao, siamo a Roma!
Ciao!
Roma City!
<laughs>